Pokażę Ci teraz, jak utworzyć wiadomość Follow-up. Po zalogowaniu się do panelu G V O i wejściu w autorespondera, pierwsze co robimy, wybieramy tutaj w tym okienku kampanię, do której będzie przypisana dana wiadomość. Ja tutaj wybieram marketing internetowy i wiadomo, że w tej kampanii, y, będzie tworzona wiadomość. I kiedy klikniemy na wiadomości, klikniemy dodaj follow-up, otwiera nam się okno i tutaj wpisujemy przede wszystkim temat. Y, ja tutaj jeszcze zrobię coś takiego, mam to przygotowane, ale to skopiujemy i włożymy, włożymy tutaj do tytułu. Chodzi o to, żeby ten kod wyś-, będzie wyświetlał imię naszego subskrybenta. I tu napiszemy oto obiecany, oto obiecany bonus. Wpisujemy treść wiadomości, którą chcemy wysłać. Ponieważ ja tutaj udostępniam link, ten link w kodzie H T M L on, on musi być linkiem. Ja go wpisałem ręcznie, wobec tego zaznaczam go, kopiuję i klikając tutaj na edycję linku, klej, otworzymy to w nowej, zapisujemy proszę i to, co było wpisane normalnym tekstem, stało się linkiem. Następnie zaznaczamy ten cały tekst, klikamy kontrol C i przechodząc do wiadomości tekstowej, klikamy kontrol V i zapisujemy to również w wiadomości tekstowej. Pamiętajmy o tym, że wiadomość musi być zapisana i w jednym, i w drugim formacie. Tutaj oczywiście już ten link jest tylko w takiej formie, jak żeśmy go wpisywali.
I tak jest przygotowana wiadomość Follow-up. Oczywiście ważne jest, aby zaznaczyć, ile dni po poprzedniej wiadomości ma być wysłana ta wiadomość. Ja tutaj wpisałem zero, a więc wiadomość będzie dostarczona po potwierdzeniu rejestracji natychmiast w tym samym dniu. Możemy regulować sobie i następne wiadomości wpisywać tutaj po jednym dniu, po pięciu, po siedmiu, to zależy już od nas. Kiedy to mamy wszystko zrobione, klikamy dodaj i system dodaje wiadomość do wysyłki. Proszę bardzo, mamy tutaj tą wiadomość i ta wiadomość, po, jeżeli się ktoś zarejestruje, po y, zero dniach będzie ona do subskrybenta wysłana. To by było na tyle w tym filmie.